Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na pierwszy komunikat sadowniczy w sezonie 2025. Proszę Państwa, jak łatwo zauważyć, rozwój roślin w tym sezonie jest opóźniony względem ubiegłego sezonu prawie już o 3 tygodnie, ale również i rozwój patogenów. Można powiedzieć, że też został zatrzymany, stąd dopiero pierwszy komunikat sadowniczy wideo, dlatego że wcześniej jeszcze nie było takiej potrzeby. Miniony tydzień to przymrozki i mrozy, ale zapowiedzi od niedzieli to zmiana pogody, trochę deszczu, może od połowy przyszłego tygodnia trochę więcej deszczu, który jest spodziewany, oczekiwany przez nas wszystkich, ale również i wyższe temperatury nocą. W związku z tym musimy się liczyć z przyspieszeniem wegetacji i rozwojem roślin. Czas najwyższy, aby rozpocząć zabiegi w sadach, ochronę. Po kolei. Co z parchem i co z zabiegami olejowymi oraz strategia wysiewania nawozów startowych, doglebowych. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem na wstępie, rozwój patogenów również jest opóźniony, podobnie jak rozwój roślin. W związku z tym parch nie jest gotowy jeszcze do tego, aby zagrażać naszym roślinom. W związku z tym nie ma jeszcze takiej konieczności, aby wykonywać typowo zabiegi zapobiegawcze przeciwko parchowi. Od początku marca regularnie oceniamy stopień rozwoju parcha i w tym tygodniu nadal nie stwierdziliśmy gotowych zarodników parcha jabłoni dojrzałych, zdolnych do wysiewu. W związku z tym nie ma jeszcze takiej konieczności, aby wykonywać typowe pierwsze zabiegi przeciwko parchowi. Ale jesteśmy w takiej fazie, czyli fazie pękania pąków i po cięciu w większości sadów, gdzie aż się prosi wykonać pierwszy miedziowy zabieg, niekoniecznie pod kątem parcha, ale pod kątem chorób kory drewna, chorób bakteryjnych, czyli tak zwany zabieg fitosanitarny. Niektórzy z Państwa wykonali już ten zabieg tydzień temu, ale większość, zdecydowana większość jeszcze tego zabiegu nie wykonała, dlatego zachęcam, aby w ciągu najbliższych dni, najlepiej przed tymi opadami, których się spodziewamy, wykonać zabieg miedziowy. Praktycznie we wszystkich gatunkach sadowniczych to jest wskazane, potrzebne. Zachęcam do tego, żeby już rozpocząć ten program miedziowy, dlatego że jeśli wegetacja przyspieszy, może być tak, że uda nam się wykonać tylko jeden zabieg miedziowy, a potem już trzeba będzie intensywnie chronić przed parchem z użyciem ditianonu Dlatego szczególnie, zwłaszcza w kwaterach Gali i Red Deliciousa, polecam 2, a nawet i 3 zabiegi miedziowe, tak żebyśmy zrobili taki pełny, intensywny program właśnie pod kątem chorób kory i drewna. Oczywiście nie wszystkie odmiany wymagają tak intensywnego programu miedziowego, ale uważam, że akurat te zdecydowanie tak. To samo tyczy się gatunków pestkowych. Powinniśmy wykonać 2 zabiegi preparatami miedziowymi. Preparaty w naszej ofercie to Nordox, Miedź Plus, Miedziany. Zgodnie z etykietą proszę sięgnąć po taki produkt odpowiedni, czy to typowy środek ochrony roślin, czy produkt nawozowy. I to jest jedno. Zabiegi olejowe. Jak co roku o tej porze już dzwonicie Państwo do nas i już pytacie, czy to jest dobry, odpowiedni czas na zabieg olejowy. Odpowiadam jak zawsze, to zależy. To zależy, jaki mamy cel, co będziemy zwalczać, czy co jest wskazane u nas w naszym sadzie do zwalczania tym zabiegiem olejowym. Dlatego, że sytuacja jest zróżnicowana. Jeśli chodzi o jaja zimowe przędziorka owocowca, jest zdecydowanie za wcześnie na ten zabieg. Przypominam, każdego roku czekamy cierpliwie, zazwyczaj jest to faza mysiego ucha, nawet pod zielony pąk w jabłoniach. I to jest ten moment, kiedy faza dojrzałości jaj przędziorka owocowca jest tyle zaawansowana, że ten zabieg zwalczania tych jaj olejem jest najskuteczniejszy, więc tutaj się nie spieszmy. Więc jeśli ktoś wie, że w zeszłym roku walczył z przędziorkiem, w tej chwili wykonuje lustrację i są złoża jaj przędziorka owocowca, to czekamy cierpliwie na komunikat, który wydamy pod kątem właśnie zwalczania przędziorka preparatami olejowymi. Ale jeśli chcemy zwalczać miseczniki, tarcznika, miodówkę gruszową, to jest to jak najbardziej już odpowiedni czas na stosowanie preparatów olejowych, na przykład Contigol, dlatego że no, po kilku dniach słonecznych, co prawda poprzednie noce były zimne z przymrozkami, ale w dzień słonecznie, coraz cieplej i miodówka już trochę jaj poskładała. Dlatego ten olej teraz w najbliższych dniach pod kątem zwalczania jaj miodówki gruszowej będzie właściwy. To będzie właściwy zabieg. Oczywiście jeśli potwierdza to lustracja w Państwa sadach, bo jeśli tych jaj nie ma, macie bardzo niską presję miodówki, sad był zabielony skutecznie, intensywnie, odpowiednio wcześnie, może nie być jeszcze takich wskazań do tego zabiegu. Dlatego zachęcam do lustracji i do podjęcia odpowiedniej decyzji o tym zabiegu.
Oczywiście zawsze pytacie, czy mieszać z siarką. Wiemy, że ta mieszanina oleju i siarki jest bardzo skuteczna w tym okresie do odstraszania miodówki, do zwalczania jaj i młodych larw ewentualnie, ale jeszcze ich nie ma. Dlatego to jest i ten moment, kiedy można tę mieszaninę jak najbardziej jeszcze wykonać, czyli Contigol plus Microthiol albo ASX Micriol. Jest to i możliwe fizycznie, i bezpieczne dla roślin. Ale, proszę Państwa, jeden zabieg olejowy pod kątem miodówki, zwalczania miodówki w gruszach nie wystarcza. Powtarzam, na wielu konferencjach, szkoleniach wypowiadałem się na ten temat. Powinniśmy wykonać na pewno dwa zabiegi standardowo preparatem olejowym w sadach gruszowych, teraz przed kwitnieniem. Natomiast w sadach, w których była wysoka presja miodówki w ubiegłym sezonie, często jesienią, i teraz to obserwujemy, to jak najbardziej polecam trzy zabiegi olejowe w gruszach. Oczywiście wtedy, kiedy już się zrobi zielono, stosujemy olej solo. Olej Contigol jest bezpieczny, łagodny, nie jest agresywny, więc nie ma obaw o uszkodzenie liści. Natomiast zapewni nam to maksymalną redukcję populacji miodówki i dużo łatwiejszą ochronę w drugiej części sezonu, czyli latem. Dlatego olej w gruszach pod kątem zwalczania miodówki, ale tam, gdzie również obserwujemy miseczniki czy tarcznika, to też teraz w sadach będzie to dobry czas na zastosowanie preparatów olejowych, natomiast na przędziorka owocowca jeszcze poczekajmy. Przekażemy informację, kiedy ten zabieg będzie, kiedy ten czas na ten zabieg będzie optymalny. Jeszcze padają pytania, czy można jeszcze zabielać drzewa w gruszach, w sadach gruszowych. Oczywiście, że tak. Większość tych sadów gruszowych jest zabielonych skutecznie, czy to glinką kaolinową, czy BNA Pro. Natomiast jeśli ktoś się nie wyrobił z różnych przyczyn a jest wskazanie, bo też wysoką presję miodówki ma w tym sadzie, jak najbardziej można jeszcze ten zabieg zabielający wykonać i glinką kaolinową albo BNA Pro. Nie koliduje to z żadnymi sąsiednimi, sąsiadującymi jakimiś zabiegami kolejnymi w gruszach. Więc podsumowując, zabieg miedziowy w sadach, zabieg olejowy tam, gdzie to jest uzasadnione, czyli miodówka, tarcznik, misecznik, ewentualnie może w młodych sadach ubiegłorocznych, gdzie była wysoka presja mszycy jabłoniowej i są olbrzymie złoża, kolonie tych jaj mszycy jabłoniowej, to też będzie wskazanie do tego zabiegu olejowego w tej chwili.
Proszę Państwa, nawożenie. W niektórych sadach te nawozy zostały wysiane przed poprzednimi opadami deszczu i słusznie, to było bardzo korzystne, ale wykorzystajmy tę wilgoć, która jest w glebie po tych opadach i te opady następne, które przed nami, do tego, żeby zaaplikować nawozy i żeby to było skuteczne i aby te składniki były dostępne na czas dla roślin na okres kwitnienia. Wszystko wskazuje na to, że ta wegetacja w tym sezonie będzie prawdopodobnie taka normalna, standardowa, czyli tak jak do ubiegłego sezonu to było, czyli w okolicach 25 kwietnia pewnie rozpocznie się kwitnienie jabłoni, nieco wcześniej czereśni, grusz. Dlatego zostało nam 5-6 tygodni do kwitnienia, więc nie czekajmy z nawożeniem, wysiewajmy nawozy startowe. Polecamy nawozy bezchlorkowe NPK, takie jak Gamma Rosafert albo YaraMila complex. Jeśli chodzi o magnez, to Kizeryt albo siarczan magnezu. Jeśli to jest pojedynczy azot, Saletrzak, Salmax z borem i nie czekajmy, wysiewajmy te nawozy jak najszybciej. Proszę Państwa, zachęcam do korzystania z naszych zaleceń, z naszych komunikatów, z tej wiedzy, którą Państwu przekazujemy. Jak co roku będziemy przygotowywali materiały wideo na czas, bieżące informacje, ale najszybsze dotarcie, najświeższe informacje i zalecenia to infokarta, dlatego zachęcam do przedłużenia abonamentu, do wykupienia infokarty na sezon 2025. Już wysyłamy bieżące aktualne komunikaty, SMS, dlatego dla tych z Państwa, którzy jeszcze tego nie uczynili, nie przedłużyli abonamentu, to zachęcam, polecam i najszybsze informacje, najświeższe, na bieżąco, rzetelne. Dziękuję za uwagę, za ten komunikat. Zachęcam jeszcze raz do korzystania z naszych zaleceń. No i do zobaczenia.